Proszę Państwa, teraz będzie rozmowa z tym oto kolegą tutaj na chodniku. Czy mógłby pan poprowadzić z nim rozmowę? Poprowadzi ktoś z nim rozmowę?
Co tak siedzisz? Co ci jest? Co? Co brałeś?
Tam gdzie będzie słychać.
Ale masz oczy.
Co ci się stało? Ej, co ci się stało? Czemu ty tak wyglądasz? Wampir cię ukąsił?
Pozdrowisz gluta?
Pozdrów Heniutka, co?
Nie, Heniutka nic nie pozdrowi.
Co się dzieje? Kwasa zjadłeś?
Jakie ma oczy.
Tak? Ale ty jesteś straszny.
Kiedy się myłeś ostatnio?
Umyj się, my idziemy, dobra? Okej? Okej? Co? To cześć. No cześć. Papa.